W Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie odbyły się Dni Nowych Technologii, czyli Dni Wydziału Zastosowań Informatyki i Matematyki. Podczas dwudniowego spotkania można było zapoznać się z najnowszymi informacjami dotyczącymi branży IT. W auli kryształowej SGGW dzięki współpracy z firmą Microsoft gościła grupa Słoweńców z Uniwersytetu Maribor, którzy wygłosili referat o wdrażaniu projektu e-biznes. W trakcie sesji można było posłuchać o najnowszych rozwiązaniach mobilnych i chmurowych, o projektowaniu aplikacji oraz zapoznać się z rynkiem pracy w tej branży. Organizatorami konferencji były koła naukowe Silver.net i Studenckie Koło Linuxa SGGW oraz Wydział Zastosowań Informatyki i Matematyki SGGW.
My na naszym Wydziale Zastosowań Informatyki i Matematyki zawsze pragniemy wszystkich zaprosić, zachęcić do obcowania z nowymi technologiami. Współczesna rozrywka nie może obyć się bez konsol, nie może się obyć bez gier. Pragniemy przedstawić te technologie, również pragniemy nauczać, jeżeli chodzi o tworzenie gier czy systemów. Tutaj mogę nawiązać również do konferencji IT Academic Day. Pokazywaliśmy ludziom nie tylko najnowsze technologie, jeżeli chodzi o chmurę, rozwiązania mobilne. Prezentujemy również bogatą ofertę Pracuj.pl, inkubatorów przedsiębiorczości. Firmy technologiczne takie Microsoft, Billennium zawsze do nas też przychodzą i lubią prezentować u nas technologie, bo wiedzą, że u nas zawsze na Wydziale Zastosowań Informatyki i Matematyki są odbiorcy, którzy mogą wykorzystywać te technologie.
Na Wydziale Zastosowania Informatyki i Matematyki istnieje wiele kół naukowych, między innymi grupa tworzenia robotów. Tutaj przykładem jest robot, którego sam tworzę, jest to moja praca inżynierska. Na tym kole tworzymy oprogramowanie różnego rodzaju, aplikacje internetowe, mobilne.
Na SGGW też potrzebny jest nasz wydział. Jest on młody i zawsze jesteśmy otwarci na wszelkie inicjatywy.